Uwaga, polscy seniorzy, to, co wam teraz powiem, może was zaniepokoić, ale musicie to wiedzieć już dziś, żeby uchronić swoje pieniądze. ZUS właśnie przygotowuje największe cięcia emerytur od dekady, a tysięcy z was może stracić nawet kilkaset złotych miesięcznie już od września 2025 roku. Nie mówię tu o standardowych zmianach czy przesuniętych terminach, ale o drastycznych obniżkach, które uderzą szczególnie w seniorów pobierających wyższe świadczenia. Najgorzej może być dla tych z was, którzy otrzymują emerytury powyżej 4700 zł brutto, właśnie wy jesteście na celowniku nowych przepisów. Ale tu jest haczyk, większość z was nawet nie wie, że to się dzieje, bo ZUS nie informuje o tym wprost. Zamiast tego używają skomplikowanych terminów jak optymalizacja wypłat czy mechanizm korekcyjny. Tymczasem prawda jest taka, że już od września niektórzy z was mogą dostać 14. emeryturę obciętą o setki złotych albo wcale jej nie otrzymać. A to dopiero początek, kolejne cięcia planowane są na 2026 rok. Zostańcie ze mną przez następne kilka minut, bo pokażę wam dokładnie, kogo te zmiany dotkną, ile pieniędzy możecie stracić i co musicie zrobić już teraz, żeby ochronić swoje świadczenia przed nożyczkami biurokratów z ZUS. Zanim wytłumaczę wam szczegóły tych cięć, muszę wyjaśnić, dlaczego w ogóle do tego dochodzi. Otóż po marcowej waloryzacji emerytur o zaledwie 5,5%, która podniosła najniższą emeryturę do 1878,91 zł, ZUS boryka się z ogromnym problemem finansowym. Podczas gdy w poprzednich latach waloryzacja wynosiła ponad 12%, teraz spadła do najniższego poziomu od lat. To oznacza, że budżet ZUS jest pod presją, a urzędnicy szukają sposobów na zaoszczędzenie pieniędzy. Niestety robią to kosztem najbardziej potrzebujących seniorów. Problem polega na tym, że system wypłat 14. emerytury został tak skonstruowany, żeby wyglądać hojnie na papierze, ale w praktyce coraz więcej osób zostaje z niego wykluczonych. Obecnie pełną 14. emeryturę w wysokości 1878,91 zł brutto otrzymują tylko ci, których podstawowa emerytura nie przekracza 2900 zł. Ale już przy emeryturze 3000 zł 14. emerytura spada do zaledwie 1778,91 zł, a przy 4000 zł to już tylko 878,91 zł. Najgorsze jest to, że ZUS wprowadził mechanizm złotówka za złotówkę, który działa jak ukryta pułapka. Oznacza to, że za każdą złotówkę waszej emerytury powyżej 2900 zł tracicie złotówkę z 14. emerytury. Brzmi to może sprawiedliwie, ale w praktyce oznacza, że osoby z emeryturami powyżej 4728,91 zł w ogóle nie otrzymają 14. emerytury. To dotyka szczególnie tych z Was, którzy przez całe życie uczciwie płacili wyższe składki, licząc na godne świadczenia na emeryturze.
Teraz okazuje się, że wasz długoletni wysiłek i wyższe składki działają przeciwko wam. To jest po prostu niesprawiedliwe i wielu z was ma prawo czuć się oszukanych przez system, który powinien was wspierać. Ale to nie koniec złych wiadomości. ZUS planuje jeszcze bardziej restrykcyjne zmiany na przyszły rok. Według nieoficjalnych informacji, które udało mi się zdobyć, próg do pełnej 14 emerytury może zostać obniżony z obecnych 2900 zł do zaledwie 2500 zł. To oznaczałoby, że jeszcze więcej z Was straciłoby prawo do pełnego świadczenia. Dodatkowo rozważane jest wprowadzenie podobnego mechanizmu dla 13 emerytury, która do tej pory była wypłacana w pełnej wysokości wszystkim emerytom bez względu na wysokość podstawowego świadczenia. Gdyby te plany zostały zrealizowane, moglibyście stracić nawet do 3700 zł rocznie z dodatkowych świadczeń. To ogromne pieniądze, szczególnie w czasach rosnących kosztów życia i droższych leków. Teraz bardzo konkretnie, kto i ile może stracić już od września tego roku. Jeśli wasza emerytura wynosi 3500 zł brutto, to zamiast 14 emerytury w wysokości 1878,91 zł otrzymacie tylko 1278,91 zł, to strata 600 zł. Przy emeryturze 4000 zł strata wynosi już 1100 zł, a przy 4500 zł aż 1600 zł. Najgorzej jest dla tych z emeryturami powyżej 4728,91 zł, oni w ogóle nie dostaną 14 emerytury, tracąc całe 1878,91 zł. Pamiętajcie, że to są kwoty brutto, więc po odliczeniu podatku i składki zdrowotnej realnie do ręki dostaniecie jeszcze mniej. Na przykład przy emeryturze 3500 zł zamiast około 1709 zł netto z 14 emerytury otrzymacie tylko około 1163 zł netto, różnica to ponad 540 zł, które zostają w kasie ZUS. Szczególnie niesprawiedliwe jest to, że te cięcia dotykają głównie kobiet, które przez lata zarabiały więcej i płaciły wyższe składki. Według statystyk ZUS aż 68% osób wykluczonych z pełnej 14 emerytury to kobiety, które osiągnęły wyższe świadczenia dzięki dłuższej pracy i wyższym zarobkom. To paradoks systemu, im więcej przez lata wnosiłaś do ZUS, tym mniej dostajesz z dodatkowych świadczeń. Wielu z Was pracowało w trudnych zawodach, często w dwóch etatach, żeby zapewnić rodzinie godne życie i wyższą emeryturę. Teraz okazuje się, że ten wysiłek jest karany przez system, który powinien Was nagradzać. Ale co najważniejsze, co możecie zrobić, żeby ochronić swoje pieniądze? Po pierwsze, sprawdźcie dokładnie wysokość swojej emerytury brutto w ZUS. Możecie to zrobić, logując się na platformie usług elektronicznych ZUS lub osobiście w oddziale. Jeśli wasza emerytura jest bliska progów, o których mówiłem, rozważcie strategię jej optymalizacji. Na przykład, jeśli macie dodatkowo rentę z tytułu niezdolności do pracy lub inne świadczenia, sprawdźcie, czy nie opłaca się czasowo z nich zrezygnować, żeby obniżyć główne świadczenie poniżej progu odcięcia.
Brzmi to absurdalnie, ale w dzisiejszym systemie czasem opłaca się mieć niższą emeryturę, żeby otrzymać wyższe dodatkowe świadczenia. Druga rzecz, dokumentujcie wszystko. Jeśli uważacie, że ZUS nieprawidłowo obliczył waszą 14. emeryturę, macie prawo się odwołać. Wiele osób nie wie, że decyzję ZUS można zaskarżać, a często urzędnicy popełniają błędy w obliczeniach. Zachowujcie wszystkie dokumenty, decyzje, przelewy, to wasza broń w ewentualnej walce o sprawiedliwe świadczenia. Pamiętajcie też, że macie prawo do bezpłatnej porady w każdym oddziale ZUS, choć często trzeba się umówić z wyprzedzeniem. Trzecia sprawa to kwestia podatkowa, o której wielu z Was zapomina. Jeśli wasza łączna emerytura wraz z 13 i 14 przekracza próg podatkowy, który obecnie wynosi 30 tysięcy złotych rocznie, musicie pamiętać o rozliczeniu podatku. ZUS automatycznie pobiera podatek tylko od podstawowej emerytury, ale dodatkowe świadczenia mogą wymagać dopłaty podatku w zeznaniu rocznym. Jeśli nie dopilnujecie tego, możecie dostać niemiłą niespodziankę z Urzędu Skarbowego w postaci doładowania lub odsetek. Muszę też wam powiedzieć o pewnej nadziei, która pojawia się na horyzoncie. Rzecznik Praw Obywatelskich już składa skargi na niesprawiedliwy system odliczeń od 14 emerytury, argumentując, że narusza on konstytucyjną zasadę równości. Podobnie działa Federacja Emerytów i Rencistów, która zbiera podpisy pod petycją o zmianie przepisów. Jeśli te działania przyniosą skutek, być może uda się zmienić niesprawiedliwe przepisy, ale to proces długotrwały i niepewny. Na razie musicie radzić sobie w obecnym systemie. Co bardzo ważne, nie dajcie się zwieść propagandzie o tym, że te cięcia są konieczne i sprawiedliwe. ZUS i rząd będą wam tłumaczyć, że osoby z wyższymi emeryturami nie potrzebują dodatkowych świadczeń, ale to nieprawda. Koszt życia dotyczy wszystkich, a wyższe emerytury często oznaczają też wyższe koszty, większe mieszkania do ogrzania, wyższe rachunki, często też wyższe koszty leczenia prywatnego, bo publiczna służba zdrowia nie zawsze wystarcza. Nie pozwólcie, żeby ktoś was przekonywał, że nie macie prawa do świadczeń, za które płaciłacie składki przez całe życie. Pamiętajcie też o terminach. 14. emerytura jest wypłacana zwykle w sierpniu i wrześniu, ale dokładne terminy zależą od waszego numeru PESEL. Osoby z numerami kończącymi się na 1 i 2 dostają przelewy najwcześniej, zwykle do 1 września, a pozostałe do końca września. Jeśli do końca września nie otrzymacie przelewu, a uważacie, że wam się należy, natychmiast kontaktujcie się z ZUS. Nie czekajcie, bo po pewnym czasie roszczenia się przedawniają. Na koniec chcę wam powiedzieć coś bardzo ważnego. Te cięcia i niesprawiedliwy system to nie jest wasza wina. Przez całe życie uczciwie płaciłaście składki, wierząc, że zapewnicie sobie godną starość. System was zawiódł, nie odwrotnie. Macie pełne prawo być źli, czuć się oszukani i domagać się sprawiedliwości. Nie pozwólcie, żeby ktokolwiek was przekonywał, że powinniście być wdzięczni za to, co dostajecie. To są wasze pieniądze, wasze zarobione świadczenia i macie prawo do każdej złotówki, która wam się należy. Drodzy Państwo, sytuacja jest trudna, ale nie beznadziejna.
Najważniejsze, żebyście byli świadomi swoich praw i nie pozwolili się oszukać biurokratycznym manipulacjom. Sprawdzajcie swoje dokumenty, dopilnowujcie terminów, odwoływujcie się od niesprawiedliwych decyzji i nie bójcie się walczyć o swoje. Pamiętajcie, każda złotówka, której nie dopilnujecie dzisiaj, to strata na całe życie. Wasze emerytalne bezpieczeństwo jest w waszych rękach, więc działajcie mądrze i stanowczo. Nie pozwólcie, żeby ZUS odebrał wam to, na co uczciwie zapracowaliście.